Właśnie zakończył się trzydniowy turniej szachowy klasyfikacyjny na czwartą i piątą kategorię. Turniej zorganizowało Stowarzyszenie Inicjatyw Społeczno-Edukacyjnych Prudenter Agas, którego jestem prezesem. Nazywam się Przemek Paradowski. Obok mnie jest pan Dariusz Karbowiak, instruktor PZ Szachu, sędzia turniejów szachowych. Nasz turniej klasyfikacyjny cieszył się dużym zainteresowaniem. Wzięło w nim udział 28 osób od rocznika 2008 po rocznik 1941. Czyli mamy cały przekrój od wnuków po dziadków.
To nawet prawie prawnuków można by <laughs> to jest na tym.
Prawie prawnuków, tak jest.
No, turniej przebierał w bardzo sportowej atmosferze. Nie było żadnych jakichś kłopotów poza tymi emocjami, które na korytarzu się ujawniały. Także parę razy trzeba było przyjść uciszać, że to jednak nie kibicowanie żużla, tylko szachy, gdzie wymagają jednak ciszy. Cieszy to, że 14 osób wyrobiło normy na piątą kategorię. Teraz oddajemy to wszystko do OZ Szachu. OZ Szach to będzie zatwierdzał. No i to wpływa, mi się wydaje, w duży sposób taki, że szachy staną się bardziej popularne w tych dwóch regionach, i Rychtala, i Namysłowa, bo w zasadzie mieliśmy właśnie z tych dwóch rejonów właśnie tutaj grało w tym naszym turnieju. No, mieliśmy też osobę z Głogówka, która dojechała do Namysłowa, to jest przejazd przez całe województwo, dzięki temu, że ma tutaj rodzinę. Świadczy o tym, że jednak te turnieje klasyfikacyjne należy robić jak najczęściej, bo jednak popularność szachów wzrosła. Nie wiem, czy po Gambicie Królowej, czy po zwycięstwach polskiego mistrza Dudy, więc cieszę się, że u nas nam się to udało w Namysłowie to zorganizować.
No, z punktu widzenia organizatora można powiedzieć, że turniej przebiegł w bardzo sympatycznej atmosferze. Mogliśmy się poznać tutaj troszeczkę środowisko szachowe Namysłowa, Rychtala. Mogliśmy też nawiązać kontakty. Myślę, że te kontakty z Rychtalem, szczególnie z wójtem Rychtala, zaowocują w przyszłości organizowaniem kolejnych turniejów klasyfikacyjnych.